Hold up.
Hejka, witam Was bardzo serdecznie i gorąco w kolejnym odcinku na kanale i zarazem w kolejnej środowej aktualizacji na kanale. A dzisiaj jest tak troszeczkę cyrku, troszeczkę magii, ponieważ dzisiaj jest Jorwickie Mam Talent. Mamy tutaj właśnie Jorvik Mam Talent. Idziemy sobie już do Izabel na wzgórze Nilmera. Wszystko to jest właśnie... No i w ogóle właśnie, wszystko to jest na wzgórzu Nilmera i właśnie dlatego wzięłam magicznego konia, bo wiecie, cyrk i w ogóle te sprawy. Nie wiem, czy ten strój pasuje do tego konika, ale nieważne. Powiedzmy, że jest całkiem, całkiem, a bardzo mi się ten strój spodobał i w ogóle ta kamizelka kycy. I jesteśmy, słuchajcie, dobra. I co się tu stało od Izabel? Lecimy. Witaj, pewnie się zastanawiasz, co robię w tych krzakach, wiesz, bo jakby, jeśli bym ci powiedziała, byłoby po niespodziance, ale mogę to wyjaśnić specjalnie dla ciebie. Szykuję swoje własne wejście, mam zamiar wkroczyć do akcji i wszystkich oczarować. Nie słyszałaś? Idris organizuje przesłuchanie do swojego niesamowitego objazdowego widowiska. Odjazdowego, przepraszam. To cudowne, dlaczego nie stoisz w kolejce? To straszne, nie denerwujesz się? Myślę, że weźmiemy to pierwsze. Muszę przyznać, że po prostu nie jestem gotowa. Marzyłam o dniu, w którym będę pracować ze wspaniałym magiem Idrisem. No i ten dzień właśnie nadszedł. Wierzę w ciebie, Izabel. Jesteś cudowna. Dobry Boże, co ja właściwie tu robię? Przecież Digory i ja jesteśmy urodzonymi artystami. Okej, się zaczyna. Widzę, że tu dużo randomowych ludzi przyszło. Loretta jest ten gość. <laughs> Wkrótce rozpocznie się najwspanialsze objazdowe widowisko w historii tej wyspy, ale najpierw czas na przesłuchania. Tak, to ja, Anastasia Silverglide. Koniec przesłuchań, masz już swoją gwiazdę. Ciekawe, próbowałaś mi zaimponować, a wyszło całkowicie coś innego. Następny. Gadżety i drobiazgi, błyskotki, różne takie. Jeżeli chcesz coś zrobić lub naprawić, Big Bonnie ci pomoże. To konkurs talentów, nie rozmowa o pracy. Następny. Słyszałem... O nie, <laughs> ten, dobra. Słyszałem, że pan chce zorganizować na Jorviku odjazdowe widowisko. Przypominam, że ustawa 782b zabrania. Zamykaj monsieur Monsieur, ojejku. Twój śpiew i taniec nie robią wrażenia na wspaniałym Idrisie. Następny. Ryży cicho, ojejciu, ale śliczny. Ale piękny. Dobra. Stać, stop, niech wszyscy inni wyjdą. Koniec przesłuchań. Ten koń to umaszczenie magiczne. Jak masz na imię? Monbiu? Nie wiem, jak to przeczytać. Rży. Esben? Cudowne imię. Zaszczycisz nas swoją obecnością i zostaniesz gwiazdą naszego wspaniałego objazdowego widowiska. Prycha. Tak, nareszcie. Znalazłem gwiazdę, której szukałem. Niech każdy nasyci swój wzrok tym cudownym stworzeniem. Jej, ale cudny. Hej, misiu. Nie wierzę, woli konia niż nas. Na Jorviku jest przecież mnóstwo koni. Ten koń robi wrażenie. Po czyjej jesteś stronie? Przecież można namalować czarne groszki na białym koniu i to będzie to samo. Jak w tych filmach z Pippi. Chodzi tu oczywiście o Pippi Langstrumpf. Mogę ci przedstawić Irdisowi. Okej, czyli chyba mamy jechać do Idrisa. Okej. Cześć, misiu, ale ona jest piękna. On albo ona, nie wiem, ale śliczna jest. Chcecie poznać tego boskiego konia, który zaszczycił nas swoją obecnością? To zwierzę odczaruje każdego, gdy odjazdowe widowisko w końcu ruszy w trasę. Kim jest ta nieznajoma w cyrkowym ubraniu? Chce się ze mną zmierzyć? Nikt nie pokona wielkiego Indrisa. O co chodzi? Nie mam czasu na pokaz duszki. Muszę pokazać całemu Jorvikowi coś niebywałego, co nie może czekać. Muszę natychmiast ruszyć w trasę z moim odjazdowym widowiskiem. 3 miejsca, 3 wyjątkowe pokazy, jeden niesamowity talent. Chciałabyś o coś zapytać? Panie Idrisie, to zaszczyt pana poznać. Jestem Izabel Fig, iście wybitna iluzjonistka. Proszę wybrać dowolną kartę, a za 10 sekund sprawię sztuczki karciane, jak uroczo. Obawiam się, że szukałem czegoś, kto zna prawdziwą magię, ale możesz usiąść na widowni, gdy rozpoczniemy nasze przedstawienie w Jarlaheim. Przecież magia nie jest prawdziwa, to wszystko iluzja i koń może być lepszym artystą niż ja? Ironiczny śmiech. Uśmieszek, przepraszam. Okej. Tutaj ktoś mnie wołał, tak, także pozdrawiam, jeżeli ktoś ogląda, tak, no. Ale my już lecimy dalej. Możesz podążać ze swoim odjazdowym widowiskiem i ucieszyć się od tego pięknego konia, jak wygląda prawdziwy spektakl. Teraz jednak muszę się pożegnać. O, okej.
Idris nie wie, o czym mówi. Czego mam się nauczyć od durnego konia, chyba że Idris rzuca mi wyzwanie. Tak, to na pewno to. Przyjmuję. Udowodnij Idrisowi, że Izabel, Fig i Digory są fantastyczni. Potem Idris będzie błagał, żebym została gwiazdą jego widowiska. Okej, czyli mamy jechać do Jarlaheim. Tutaj. Okej. Wydaje mi się, że to jest... No dobra, mniejsze. Pojedziemy sobie podwózką, bo będzie szybciej w ogóle. Tak, Jarlaheim. Szybciej. Okej, i to jest gdzieś tutaj, czyli blisko. Czyli albo tu, albo... O, tu, dobra. Wow! Kozacko to wygląda. No, mi się bardzo podoba. Wygląda ciekawie. Widzę, że dwa małe króliczki przyszły popatrzeć na zająca. Witajcie na moim przedstawieniu. Okej. Cóż to za spektakl bez widzów. Przyprowadź wszystkie małe lemingi. 8 powinno wystarczyć. O, okej, czyli mamy po prostu prosić 8 osób. To nie będzie raczej problematyczne. Okej, czyli mamy jedno. Lecimy dalej. Tutaj mamy kolejne gdzieś na górze chyba. Mam nadzieję, że nikt nie odmówi. Sonia? Nie, Sonia nie. Halo? Tutaj mamy osóbkę. Tutaj jest kolejna. Nie wiem, czemu jej wcześniej nie zauważyłam. A nie, nie to, nie sklep. Okej. I jeszcze zostało kilka. Tutaj w alejce są dwie dziewczyny, przepraszam. Okej. I jeszcze zostało... I to jest chyba po tamtej stronie. Tutaj już przed bramą ktoś stoi. Okej, o, oni. Dobra, super. I jeszcze jedna osoba, która jest gdzieś tutaj. Wydaje mi się, że to będzie gdzieś w parku. W parku albo na górze, bo tutaj ludzie jeżdżą. No dobra, to pojedziemy sobie na górę. O, tak, dobrze, okej.
Okej, także mamy wszystkich. Dobra, a teraz sobie jedziemy szybciutko na dół i lecimy robić dalej, kontynuować tak. Cudownie, Idris. Udało ci się zaprosić tych wszystkich ludzi? Fantastycznie! Czas zająć miejsca. Spektakl rozpocznie się za sekundę. Okej, czyli mamy po prostu sobie usiąść. Okej, także idziemy usiąść. To jest wielka chwila, tak. O, jedzę, ale kręcę, ale kozak. To jest to olśniewający, tak, tak, no nie wiem w sumie, czy to jest takie olśniewające. To jest ten spektakl, tak? Aha, jedno powiem, że cudowny. Dobry Boże, biedny Esben strasznie się boi. A, czy... Ojej, dobra, nieważne. <laughs> Nic nie mówiłam. Przedstawienie poszło fatalnie. Co Idris teraz zrobi? Katastrofa! Esben jest wstrząśnięty, a to wszystko przez Xina. Teraz Idris musi znaleźć zastępczego jeźdźca. Spokojnie, Izabel jest na posterunku. Bełkocze. Co to miało być? Esben ci się podoba? Digory, nie mów, że go polubiłeś. Musimy pocieszyć Idrisa po fatalnym pierwszym przedstawieniu. Zasugeruję mu, że mogę łaskawie zająć miejsce Xina, przepraszam, jako jeźdźca Esbena. Okej. Tup, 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 tup. Where are you, koniu? Halo? Gdzie jest mój koń? Pani Idrisie, bardzo mi przykro. Xin po prostu nie nadaje się dla Esbena. Dlatego też zgłaszam moją skromną osobę jako zastępstwo. Będę gwiazdą programu. Wstąpisz w moje wspaniałe odjazdowe widowisko? Nie muszę zastępować Xina, na pewno sobie poradzi. Esben po prostu miał tremę. Ja się pytałam, gdzie jest mój koń. A, tu. Okej. Jest za mały. Mogłam wziąć jednak większego, to by szybciej go znalazła. Dobra, nieważne. Dość już rozmowy na ten temat. Musimy ruszać na kolejny spektakl. To nie koniec widowiska. Naprzód do zajazdu pod Wilkiem. Dołączcie do nas, jeśli macie ochotę.
Ja tego nie rozumiem. Czemu oni nie mogli jechać na początku do zajazdu pod Wilkiem? Przecież to jest od cyrku tylko kawałek, tylko trzeba przejechać przez most, ale dobra, nie wnikam w logikę Star Stable. Zajazd pod Wilkiem. Tup, tup. Come on. Okej, jesteśmy. I jest też ten, nie wiem jak to nazwać, przyczepa. O, tak, tak, tak. Okej, jesteśmy. Ann Izabel, wspaniale was tu widzieć. Nie mówimy już o przeszłości, bo kolejny spektakl oczaruje wszystkich. Hej, przygotuj się, Esbena, do widowiska. Ja nie mam czasu, musisz go nakarmić i napoić. Na górze znajdziesz studnię i trochę siana. Okej, czyli lecimy żarcie koniu dać, tak. Widzę, że ktoś już go tu napaja. Napaja, tak, napoja. Nie, czekaj se. Nie ogarniam, dobra. Czy mam wziąć swoje wiaderko, czy... A nie, dobra. A siano jest tutaj chyba. Tak, siano jest tutaj. Bierzemy szybko. Tutaj jest... O, krystaliczna woda, a nasza nie jest krystaliczna. Smutne. Czemu nie możemy dać w ogóle swojemu koniu, w sensie jakby naszą rzecz? Bo ja i tak mam stajenną, także nie opłaca mi się to wszystko brać, ale idź. Wielka chwila, tak. Mam, koniu, halo, pij. A, tak, dobra. To jest słodziutko. O. Bardzo ładny jest ten konik. Cudowny. Dobra. Gdzie są? Chyba tutaj będziemy siedzieć. Nie wiem. Esben jest gotowy na występ, ale nigdzie nie ma Xina. Jak nigdzie nie ma, jak jest tam? Czas zająć miejsce. Niedługo rozpocznie się spektakl. Okej. Idziemy, chodź koniku. Tuptamy już na swoje miejsce. Coś czuję, że jakoś krótko się te zadania nie skończą, ale i tak damy radę, najwyżej odcinek będzie dłuższy. Okej, jedzie. Tup, tup, tup. <laughs> Co to było? Co to było? Ojej, co to miało być? Gdzie on jest? <laughs> Ojeju, kocham. Kocham po prostu. Digory ma moja pchełko, gdzie idziesz? Musimy znaleźć mojego Digorego i pobiegł z panem, na pewno nie są daleko. Szybko, znajdź Esbena, spotkajmy się w winnicy Srebrnej Polany. Widowisko niedługo się zacznie. Okej, także jedziemy. Wow! Wow! Ale ładne. Dobra, także ruszamy. Tu, tu, tu. Czy mam go po prostu złapać, czy dogonić, czy coś? Ja nie wiem. Halo? No już cię złapałam. No nie wiem, dziwne to trochę. Najwyraźniej chyba nie mam go złapać, tylko biegnąć za nim. O, słodko, jeszcze bardziej. Nie, Digory, niedobra małpka, nie brataj się z wrogiem. Czekaj, Digory uspokaja Esbena. Bełkocze. Chcesz się zaprzyjaźnić z Benem, ale to przez niego nie występujemy. To ci nie przeszkadza? W sumie to uroczo razem wyglądacie, jak z filmu. Jak mamy zaprowadzić Esbena do winnicy Srebrnej Polany? Jest zbyt roztrzęsiony, żeby tam pójść samemu. Trajkotanie. Co mówisz, Digory? Masz pojechać na Esbenie do winnicy? Okrzyk radości. Tak, Digory, jasne, że możesz jechać ze mną. Nie przeszkadza ci to, Esben? Kiwa głową na potwierdzenie. Ojejku. Słodkość razy dwa. Mam rotaniem. Okej. Wow. Wow. Musimy razem do winnicy. Idrys i jego odjazdowe widowisko nie mogą czekać. Okej. Damy sobie tak ładnie. Pięknie bardzo. Mam nadzieję, że to będzie trochę szybciej.
Trochę poszukałam na temat tak zwanych kastrupów, żeby zobaczyć, co to całe zamaszczenie. No i teraz mogę powiedzieć, że no... Dobra, wiecie co? Ja to może sobie pojadę tak trochę szybciej. Trochę. Kastrupy są podziwiane od wielu lat. Wiesz, że dawno temu konie woziły królowe i królów na koronację, ponoć zwierzęta... Mówią na to jakoś tam, pewnie Idris wie lepiej, jak to się wymawia. Joje. Wyjątkowe umaszczenie kastrupów to skutek złożonej genetyki. Istnieje 5 rodzajów, ale tylko jedno jest całkowicie centkowane. Okej, wy sobie może lepiej sami to przeczytajcie, bo jak coś, to zawsze możecie zatrzymać ten film i będzie lepiej. Dlatego ja nie będę tego czytać tak bardzo, bardzo. Ale i tak nie będziesz tak dobry jak burburowy duet Isabel i Digory, prawda? Trajkotaniu. Dobra, i to jest chyba tu na padoku? Nie, to jest tam gdzieś dalej. A co jak to jest tam na górze? Może jesteśmy dla niego zbyt ostra, Gory. Chcesz tylko dać Idrisowi, ojejciu. Ja chyba pojechałam złą drogą. O nie, Kinga, co ty robisz? Dobra, już chyba pojedziemy dobrą drogą. Mam przynajmniej taką nadzieję. Tak, to tu, okej. Widzę, że masz naszą gwiazdę w ostatniej chwili. Esben wydaje się bardzo spokojny, ciekawe. Nareszcie jesteście. Strasznie się martwiłam losem objazdowego widowiska. Niestety nie miałem innego wyjścia, musiałem odwołać widowisko. Obawiam się, że mój błazen Xin nie pasuje do Esbena. Źle wpływa na talent i umiejętności naszej gwiazdy. Panie Idrisie, mam idealne rozwiązanie pańskiego problemu. W takim razie mów, iluzjonistko, co ci chodzi po głowie? Digory zbudował wieś z cudownym Esbenem. Są praktycznie nierozłączni, prawda, kochany? Okrzyk radości. Dokładnie. Uważam, że Esben był rozkwit, mogąc występować z najlepszym przyjacielem. Ale małpa nie może sama jeździć konno, więc ja musiałabym jechać na Digorym, rzecz jasna. Proszę pozwolić nam występować w widowisko. Rzeczywiście, ciekawa propozycja. Muszę się zastanowić nad możliwością. Najwyraźniej ten ssak naczelny zbudował więź z koniem, a przebiegła iluzjonistka potrafi rozmawiać z tą swoją małpą.
Przyjmuję twoją propozycję, mamy już zastępczego jeźdźca, więc widowisko będzie trwało dalej. Bardzo dziękuję, to dla mnie i Digorego niebywała okazja. Cała przyjemność po mojej stronie. Pisk. Udało się, Digory. W końcu wystąpimy w cudownym objazdowym widowisku Idrisa. Czyż to nie spełnienie marzeń? Mrotanie. Masz rację, kochany. Występowanie ze Espenem będzie wspaniałe. Gdy się dowiedziałam więcej o Kastrupach, poznałam trochę Esbena, uświadomiłam sobie, że źle się mu zachowałam. To cudowny koń, teraz mogę powiedzieć, że jest naprawdę nadzwyczajny. Przepraszam, że przeszkadzam, ale właśnie się dowiedziałam, że nasz wielki finał będzie oglądać baronowa. To naprawdę ważna osoba. Na pewno dacie sobie radę. Obiecuję z całego serca, że to będzie najwspanialszy pokaz magiczny w dziejach Jorviku. Ann, co ty o tym myślisz? Myślę, że sobie świetnie poradzą. Pożyjemy, zobaczymy. Bez komentarza. Wspierajmy. Twój entuzjazm jest pocieszający. Nie mogę się doczekać finału. Dobrze, Izabel Fik, ruszaj na scenę. Moje wspaniałe odjazdowe widowisko wznowi swoją trasę. Wszystko dzięki magiczce Izabel i temu osobliwemu sokowi naczelnemu Digoremu. Nie można też zapomnieć o ptaszynie, która w tym wszystkim pomogła. Czyli o nas oczywiście. Niedługo ostatnie wystąpienie mojego odjazdowego widowiska. Czas siadać i przygotować się na najwspanialsze przedstawienie w dziejach. O, zostaniemy, ale ładny! Śliczny. Mi się podoba. Dobra, idziemy usiąść. Stay here. Tup, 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 tup. Lecimy. Wow. Ale tu dużo ludzi się zebrało. No, SSO, kozacko. Wow! Tego się nie spodziewałam totalnie.
Wow. Wow. Kozak. W życiu nie widziałam cudowniejszego spektaklu. No i mamy czepraczek. Zaraz sobie z nią porozmawiamy, ale najpierw chcę zobaczyć, jak on wygląda. Tak z bliska. Ma takie wzorki a la panterka. No, ładny. Jakby tak dobrać ładny strój do niego, to naprawdę elegancko. O rany, udało się. Wszyscy byliśmy wspaniali, prawda? Nawet sama baronowa przyszła do mnie po występie i nas pochwaliła. Po prostu ubóstwia Esbena. Ja też. Chyba zaczęliśmy już budować więź. Zaczęliście, ojejku, przepraszam, już mi się język plącze. Nic na to nie poradzę, mam do niego słabość. Teraz nikt nas nie rozdzieli. Kochany Digory jest nim wręcz zachwycony, prawda? Tak. O, Digory, jesteś aniołem. Esben, ty też. Od teraz będziemy występować razem. Taneczno-teatralny terket Izabel, Digory i Esben. Tak się cieszę, że w końcu mam to, czego chciałam. To znaczy, że my mamy to, czego chcieliśmy. Ani, jesteś wyjątkowa. Bez ciebie nie odważyłabym się pójść do niesamowitego Idrisa, a Digory nie zaprzyjaźniłby się ze Esbenem. Tak bardzo ci dziękuję. Tup, tup, tup. Już koniec? Tak. No tak. No, to już tyle chyba na dzisiaj. Tak mi się wydaje, że już nic więcej tutaj nie będzie. Mam nadzieję, że Wam się spodobało, bo mi się bardzo spodobało i tak właśnie super, w ogóle ekstra super. Pożegnamy się na tle pięknej żaróweczki i stajni i w ogóle no. Także dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. A tak przy okazji jestem w trakcie montowania materiału, który pojawi się albo w tym tygodniu, albo za tydzień. Także dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Do następnego. Do zobaczenia. Cześć!